Siemaneczko, z tej strony Kimo, to kolejny odcinek z loadoutów. I tak, wiem, że dosyć dawno nie było, ale trochę takie przerwy niestety muszą być w tych loadoutach. Tym bardziej, że teraz zbliża mi się sesja. Więc jeżeli chodzi o zwycięstwo poprzedniego odcinka, no to jest to Nivea. Nivea, zgłosiła mnie w Discordzie i odbierz swój kluczyk. A jeżeli chodzi o loadouty, no to po prostu do nich przechodzimy. Dr Foxy, tematyka taka, wiecie, wakacyjna. Widzę, że to ma mnie przypominać, ale niestety innym jury, nie wiem, jakoś za bardzo nie pasowało, głównie też dlatego, że na przykład tutaj jest szpieg z jakimś winkiem raczej, ja nie piję, okej. <laughs> Dla mnie to jest po prostu zabawne, bo fajnie, dosyć zrobione i przedstawione, ja w takich klapeczkach, w szlafroczku. Inni jury stwierdzili, że to mnie nie <laughs> przypomina po prostu, więc jest 6,33 na 10. Mario Gamingo, trochę za bardzo nie rozumiem, w jaki sposób to ma nawiązywać do wakacji, to wygląda według mnie jak jakiś Terminator bardziej, także tutaj jest 4 na 10. Metal Massacre, to trochę przypomina już wakacyjnie, rzeczywiście fajne klapeczki ma ten heavy, takie żółciutkie. Peace, te sparawy, 6,66 na 10. Nivea, tutaj taki typowy heavy plażowicz, bardzo fajnie opala się, ma taką koszuleczkę rozpiętą, jeszcze krabiki sobie z nim tutaj tańczą, 7,33 na 10. Boa, to bym powiedział taki trochę stary kempingowiec, coś w tym rodzaju, bo nie jestem w stanie niczego innego dodać. Po prostu albo rybak, albo jakiś taki, że sobie idzie na kemping, także 5,33 na 10. Alex 072. Tu podobnie do poprzedniego loadoutu, z tą uwagą, że trochę, no nie wiem, taki po prostu tutaj już typowo raczej kemping jakiś pod, nie wiem, namioty albo coś w tym rodzaju, 5 na 10. Jeżeli chodzi o tematykę następnego odcinka, no to będą to loadouty randkowe, czyli jak byście chcieli ubrać się na randkę i przede wszystkim hashtag RANTW, jak tak będzie. Big Dick Randy, mi się naprawdę podoba ten loadoucik, bardzo fajnie, taka chillera i utopia. Czy same wakacje w sobie, po prostu może nawet na weekend taka chillerka, żeby sobie, wiesz, odpocząć w końcu od pracy, od szkoły, od uczelni, od czegokolwiek tam masz, w szlafroczku sobie idziesz spać. Także 6,5 na 10. Wszechczłowiek, bardzo fajny inżynier, wręcz memiczny bym powiedział, ale czy on jest wakacyjny? On po prostu trochę stał się memem, to jest bardziej pracownik jakiś na robocie niż typowo loadout wakacyjny, stąd tutaj 5,66 na 10. Pijana babcia rodzyna. Trochę nie rozumiem samego tego loadoutu, co to ma do wakacji. Może to, że lody, coś w tym rodzaju, że wiecie, że lody, że mróz i to taki lodziarz miał być. Okej, trochę za bardzo właśnie nie ogarniam jakiegoś większego nawiązania do samych wakacji. 3,33 na 10.
Max Head. Typowo po prostu taki loadoucik, wiecie, wakacje, plaża, leżaczek, jakieś pitku i sobie po prostu na plaży, na leżaczku sobie śpi, opala się. Szkoda trochę, że w ubraniu w sumie, bo opalać się raczej nie w ubraniu, ale tutaj jest 8 na 10. Fresti, taki typowy turysta bym <laughs> powiedział, Polak nawet, turysta Polak, na plażę, nad morze sobie wyjechał, może nawet za granicę, stąd tutaj 7,83 na 10. ECPU to jest bardzo podobny loadout do Max Heada, ale tutaj już bardziej, jeżeli chodzi o opalanie, to jest ok, bo ma właśnie na przykład klatę odkrytą, więc rzeczywiście mógłby się opalać. Bardzo fajne klapeczki, jest 8,33 na 10. Gryzoń 69 XDD. Troszeczkę bardzo nie rozumiem, na jakiej zasadzie to ma przypominać wakacje. Nie wiem, że gruby szpieg, czy co? Czemu on ma jakby krew na sobie? Trochę tego nie rozumiem. 2,66 na 10. Pan Niedźwiedź, tu rzeczywiście spoko, nawiązanie do wakacji, taki ziomeczek skater, wiecie, o co chodzi. Jeszcze w koszuli takiej hawajskiej, ale jakby z kwiatkami. Fajnie, dobrze zrobiony moim zdaniem, ziomek, który leci po plaży, albo właśnie, bo z tego co widzę, to ma nawet taki ala, nie wiem jak to nazwać, plecaczek, chłodziarkę i może tam mieć jakieś chłodne napoje i na plaży na przykład sprzedawać. Całkiem spoko zrobione, 7,66 na 10. I need help, typowy Polak na plaży, wakacje, te sprawy. Są klapeczki albo sandały, skarpety, krótkie spodenki, taka <laughs> wakacyjna koszula, zarąbiście zrobione. Jest tutaj 9,16 na 10. Legion, tu też zajebiście, jeżeli chodzi o odpoczynek, to zarąbiście. Jedyne, co mi tutaj nie pasuje tak naprawdę w tym loadoucie, to to, że ten jego leżak jakby jest metalowy, więc na słońcu pewnie by się dość nagrzewał, a fajnie tu zrobione, typowo pod opalanie się ziomeczek, jeszcze z ręczniczkiem, nice, 9,33 na 10. Deadline 1, 2, 3. Tu jest bardziej imprezowicz, nie tyle co na wakacje, co właśnie jakieś imprezę na weekend albo coś w tym rodzaju, po prostu imprezka, 6,33 na 10. Miles tu bardzo podobny loadout do wcześniejszych, tak jak był Max Head i ECPU i tak samo wakacyjnie, szkoda, że klapeczek nie ma, tylko jakieś tenisówki, 7,83 na 10. Paruwa, tutaj dobrze dosyć odwzorowany sniper, też tutaj są i skarpety, i sandały. To jest całkiem, całkiem zabawne, dość charakterystyczne jak na nas. Okej się nawet prezentuje, tak jak mówię, sniper taki wakacyjny, fajne spodenki, tak szczerze, fajne spodenki on ma. 7,66 na 10. Więc jeżeli chodzi o finał, kto się dostaje do finału, no to przede wszystkim jest to Legion, I Need Help, ECPU oraz MaxHead. Także po prostu zagłosujcie na nie w karcie społeczności, wybierzcie, który z tych loadoutów się najbardziej podoba i to było na tyle.